Hej kochani, słuchajcie, nie uwierzycie, tym razem kolejny S M S na moim telefonie. Dzisiaj dostałam S M S a znów od opętanej dziewczynki. Wczoraj ona już nic nie pisała. Tak jak myślałam, przeczuwałam, że to będzie jej ostatnia wiadomość. Ona chciała tak pewnie zakończyć swoją rozmowę, wiecie, takim strasznym tonem, takim mrocznym, żebym się bała właśnie i tak dalej. No trochę jej się to udało i słuchajcie, nic już więcej wczoraj nie napisała. A dzisiaj, jak zajmowałam się innymi rzeczami, nagrywałam sobie coś innego, stąd też ten makijaż, bo może będziecie pytać. Wczoraj też widziałam komentarz, że tamten make-up Wam się podobał, więc bardzo dziękuję za takie komplementy, ale słuchajcie, dzisiaj chciałam też właśnie coś innego nagrywać, dlatego tak się pomalowałam i w ogóle. I patrzę, a tu S M S i no nie mogłam tamtego, słuchajcie, przerwać, dlatego jak już tylko szybko skończyłam, to siadam tu i Wam to nagrywam, żeby nie było tak, że jakoś ten S M S mi zniknie z telefonu. Muszę mieć na to dowód oczywiście. Więc słuchajcie, zaraz włączam nagrywanie ekranu i Wam to pokażę, bo po prostu nie uwierzycie. Więc dobra, chwila, yy, włączam nagrywanie, dobra. I zaraz przeczytam Wam tego całego S M S a i powiem Wam, co o tym myślę. Mam nadzieję, że znów mi pomożecie i powiecie, co Wy o tym myślicie, bo wiecie, co dwie głowy to nie jedna, tak się mówi i po prostu Wy możecie na coś wpaść, na co nie wpadnę ja. Więc wiecie, razem to chyba lepiej jest tak po prostu pogłówkować. A tutaj, słuchajcie, siedzi moja Fibusia. Znaczy śpi, bo ona już sobie robi drzemkę. Zobaczcie. Śpi moja Fibusia. Tutaj ze mną. My się tak wymieniamy krzesłami. Raz ja tutaj, a raz tam. Ale dobra, przechodzimy, słuchajcie, do tematu. Dzisiaj trzynasta zero jeden. Napisała o tej godzinie, więc w dzień, tak jak wtedy. Cześć, wiem, że mnie nie znasz, ale ja ciebie znam doskonale. Hmm, no ja wiem, że to jest opętana dziewczynka. No ale dobra, może przeczytajmy wszystko razem. Cześć, wiem, że mnie nie znasz, ale ja ciebie znam doskonale. Wiesz, że twój dom wygląda dokładnie tak, jak na tym zdjęciu, które ci wysłałam? Bo tak, ona mi wysłała zdjęcie mojego domu, więc ona wie, gdzie mieszkam. Już nie tylko zhakowała moje konto na Robloxie, zna mój numer telefonu, teraz już wie, gdzie mieszkam. Ale ja, słuchajcie, no nie mogę wam pokazać tego zdjęcia, bo ona prawidłowe zdjęcie wysłała, prawidłowy dom, więc no wiadomo, że nie chcę, żeby po prostu się rozeszło, jak wygląda mój dom. Ale słuchajcie, wysłała mi zdjęcie mojego domu. Nawet widok z okna, który codziennie patrzysz, nie jest mi obcy. Śledzę cię od dłuższego czasu, znam twoje zwyczaje, wiem, kiedy wychodzisz, a kiedy wracasz. Czułam twój strach, kiedy zauważyłaś mnie w Roblox po raz pierwszy, ale to dopiero początek. Czułam też twój strach wczoraj, kiedy napisałam do ciebie. Teraz boisz się nocy? Każdej nocy będziesz czuć, jakby coś cię obserwowało. To ja.
Ostatnio siedzę w ciemności i patrzę przez twoje okno. Twoje myśli są takie łatwe do odczytania, tak łatwo wkradnę się do twojego umysłu. Czy boisz się swoich snów? Noc jest moim czasem i to wtedy staje się najpotężniejsza. Pamiętasz tamten dźwięk, który słyszałaś, kiedy byłaś sama w pokoju? To było moje ostrzeżenie. Teraz nie jesteś już bezpieczna. O, tu się coś pomyliła. Mówiłaś kiedyś, że nie boisz się ciemności. Ale teraz trzy kropki. Zapomnij o trojaczkach. Zhakowałam twoje konto na Roblox i już nigdy go nie odzyskasz. Nie zobaczysz też trojaczek. Ona sobie, one sobie bez ciebie nie dadzą rady. Czym bliżej nocy, tym robi się ciekawiej. Wiesz, że nie uciekniesz. Wiem o wszystkim. Niezależnie od tego, co robisz, ja zawsze będę tam, w mroku, czekając. Jesteś gotowa? Zaczynasz się bać? Czas na kolejną grę. Sprawdzę, jak długo potrafisz się ukrywać. Tik, tak. No i ciekawa jestem, co o tym myślicie. Słuchajcie, tutaj czasem um, jakąś literówkę ona zrobiła, jakiś błąd. Mi też ciężko było to czytać, bo słuchajcie, no nadal emocje, ale, ale może, słuchajcie, jakoś przegadamy tego es em es a, pomóżcie mi i może po prostu napiszcie, co jak rozumiecie. Może nie musicie, wiecie, jakoś tak rozkładać tego es em es a na czynniki pierwsze, że wers po wersie, ale może tak kawałkami, może jesteście w stanie coś stąd wywnioskować. Ja sobie myślę tak, no cześć, wiadomo, wiem, że mnie nie znasz, ale ja Ciebie znam doskonale. Wiemy, że to jest opętana dziewczynka, bo mam już ją tak w telefonie od razu z automatu, ale też, no, pisałam i widziałam ją w Robloxie. Więc ym, wiemy, że to jest ona, ale tak naprawdę nie wiemy, czy ona oto zawsze taka była, czy to jest ktoś jakby, za kogo ona się podaje tylko, nie wiadomo, więc to może być właśnie potwierdzenie na to, że jej nie znamy. Wiesz, że twój dom wygląda dokładnie tak, jak na zdjęciu, które ci wysłałam i tak, to się zgadza. Nawet widok z okna, który codziennie patrzysz, nie jest mi obcy. No jeśli ona tu była, no to jej ten widok wcale nie jest obcy, faktycznie. Śledzę cię od dłuższego czasu, znam twoje zwyczaje, wiem kiedy wychodzisz, a kiedy wracasz. No to to jest creepy. Czułam twój strach, kiedy zauważyłaś mnie w Roblox. Po raz pierwszy. Ale to dopiero początek. No tak, ja się wtedy przestraszyłam. Jeśli ona jakimś cudem też widziała filmy, no to wie, że się przestraszyłam. Czułam też twój strach wczoraj, kiedy napisałam do ciebie. To... Hmm...
To się, to ma sens, bo słuchajcie, yy, ona mi tam pisała, że yy, czuję bicie serca, że, że moje serce bije szybciej, więc yy, no tak to działa. Jak się stresujemy między innymi, to bije serce szybciej, więc, więc tak. Wtedy też to przeczuwała. Teraz boisz się nocy? No i właśnie. Ja tak ogólnie to się nie bałam przecież, bo już nie jestem malutka, ale słuchajcie, yy, po tej jej wiadomości, no to było dziwnie. Ale no jak widzicie, jestem, nagrywam kolejny film, więc jest w porządku. Mam nadzieję, że tak zostanie. Teraz dalej. Każdej nocy będziesz czuć, jakby coś cię obserwowało. To ja. Mam nadzieję, że tak nie będzie, że ona po prostu mnie tak zwyczajnie straszy. Ostatnio siedzę w ciemności i patrzę przez twoje okno. Twoje myśli są takie łatwe do odczytania, tak łatwo wkradnę się do twojego umysłu. Czy boisz się swoich snów? No i ona mi się wczoraj śniła, to wam mówiłam. I ona jakimś cudem o tym wiedziała. Więc mamy już na to potwierdzenie, że po prostu ona faktycznie widzi moje sny? Dlatego się o tym dowiedziała? Bo tak jak wam mówiłam wczoraj, ja nikomu nie zdążyłam wtedy jeszcze powiedzieć, że ona mi się śniła. Więc to może być prawda, co ona mówi. Dziś mi się ona nie śniła. Więc jestem ciekawa, czy też widziała moje sny. Bo jeśli ona widzi tylko sny wtedy, kiedy ona jest w moich snach, czyli widzi samą siebie, to chociaż tyle byłoby dobrego. Lepiej, żeby nie widziała po prostu moich innych snów. Teraz najlepiej musiałabym się jakoś tak nauczyć śnić, żeby na przykład wyśnić sobie jakąś sytuację, jak z tego wszystkiego wybrnąć, ale takim cudem, żeby ona się nie pojawiła w moim śnie. Bo jeśli się pojawi, to bardzo możliwe, że ona zobaczy po prostu mój sen. A wiecie, tak jest, że jak o czymś bardzo dużo myślimy, no to to na przykład nam się śni. Więc no, muszę uważać, o czym myślę. Po prostu. Ale dajcie znać, czy myślicie, że ona widzi wszystkie moje sny, czy widzi tylko te, w których ona jest. Jak te drugie, no to okej, ale te pierwsze to raczej nie okej. Dobra, dalej. Gdzie to było? Noc jest moim czasem i to wtedy staje się najpotężniejsza. Nie wiem, co tu powiedzieć. Pamiętasz tamten dźwięk, który słyszałaś, kiedy byłaś sama w swoim pokoju? No, czasem coś takiego odchodziło, ale... Hmm. Ale tak tego nie postrzegałam. To było moje ostrzeżenie. Teraz nie jesteś już bezpieczna. Mówiłaś kiedyś, że nie boisz się ciemności, ale teraz trzy kropki. No, tak trochę te wiadomości, słuchajcie, taki niepokój trochę we mnie wzbudziły, więc może dlatego. Zapomnij o trojaczkach. Zhakowałam twoje konto na Roblox i już nigdy go nie odzyskasz. Tutaj się odniosła do trojaczek, więc są całe i zdrowe chyba. Na razie tak, um, ale powiedziała, że zapomnij. Muszę wykombinować, jak się tam dostać. Pomóżcie. Nie zobaczysz też trojaczek, one sobie bez ciebie nie dadzą rady.
E, więc czuję się jeszcze bardziej zdeterminowana, żeby je po prostu odzyskać i jakoś odzyskać dostęp do tego serwera. Jakoś to wszystko może ja teraz zhakuję i po prostu do nich dołączę. Mm, czym bliżej nocy, tym robi się ciekawiej. No tak, jeśli czas, jeśli noc jest jej czasem, no to faktycznie robi się ciekawiej. Wiesz, że nie uciekniesz. Tego, słuchajcie, nie byłabym taka pewna. Teoretycznie, jak wie, że gdzie jest mój dom, jaki jest mój dom, jak on wygląda, zna moje zwyczaje, wiem, kiedy wychodzę i kiedy wracam do domu i, i jakby mnie obserwuje, no to mam ciężko jej uciec, ale ja się nie poddam i słuchajcie, jakoś będę musiała wykombinować, żeby się jej pozbyć. Nie wiem, co to mogłoby być. Wiem o wszystkim. Niezależnie od tego, co zrobisz, ja będę zawsze tam w mroku czekając. Jesteś gotowa? Zaczynasz się bać? Czas na kolejną grę. I ona jest znana z tego, że lubi grać, bo do tego mnie zmuszała, ale mm, powiedziała pewnego razu, chociaż napisała tam, że kittybella czas start chyba. Chyba tak to było. Więc teraz czas na kolejną grę. Czy początkiem, teraz już wiem, czy początkiem tamtej gry, o której ona wtedy wspomniała, było to, że zhakuje mi Robloxa? A teraz jest czas na kolejną grę? Czy może już to się wydarzyło, że po prostu, słuchajcie, że mi zhakow-, że dostała mój numer telefonu? To już by była ta druga gra, chyba że to będzie coś innego. Zobaczymy. Mm, będę tam, w mroku czekając, jesteś gotowa, czy jest czas na kolejną grę. Sprawdzę, jak długo potrafisz się ukrywać. Tik, tak. To są takie jakby odgłosy zegara, że czas ucieka. Robią wskazówki. Tik, tak. Czas leci. Więc słuchajcie, czas na kolejną grę. Gra już, gra już wystartowała, z tego co rozumiem, z tego es em es-a, ale dajcie wyznać mi koniecznie, co o tym myślicie. Co byście wyczytali tutaj tak mniej więcej między wierszami. Bo słuchajcie, w takich wiadomościach od takiej osoby myślę, że trzeba też szukać informacji między wierszami. To nie jest tak, że ona może chciała nam coś powiedzieć między wierszami, ale słuchajcie, może my na coś jeszcze więcej wpadniemy. Więc tak wyglądał właśnie es em es od niej. Jestem ciekawa, czy coś jeszcze dzisiaj napiszę. Mam nadzieję, że nie, ale jeśli tak, to spróbuję w jakiś sposób Wam dać znać. A tymczasem piszcie w komentarzach, co Wy o tym wszystkim myślicie. A ja się z Wami żegnam i lecę dalej, jakby łamać te kody, żeby dostać się na serwer. Pa!